Przyszedł do mnie ktoś, by pogadać, co ze ślubem wreszcie zapytał. Potem długo był u sąsiadów, lecz ogólnie jest czym oddychać. Wieczorami puste ulice, w okna kratę każdy ma dobro. Nie doszliśmy tam, dokąd szliśmy, lecz ogólnie jest wreszcie wolność. Lecz ogólnie jest wreszcie wolność, jest wreszcie wolność. Znów kolejka przed pośredniakiem, trochę jakby więcej młodzieży. Ludzie chmurni robią się tacy, lecz ogólnie jeszcze się wierzy. Może nocy zerwie zasłonę gorzki płomień, co serce pali, ale gardło wciąż coś przygniata. I któż nam ten kamień odwali?
I któż nam ten kamień odwali? Kamień odwali, kamień odwali.